Tak, proszę Państwa, widzimy właśnie, jak ładuje się plastik do drukarki 3D. Właśnie podgrzewa się ekstruder, <laughs> taki podajnik, czy może raczej jak go tu nazwać po polsku, podgrzewacz do plastiku. Temperaturę mamy w tej chwili 171 stopni Celsjusza, więc zdecydowanie lepiej będzie go nie dotykać, zresztą tak jest też napisane, więc nie będziemy dotykać. W każdym razie na razie oglądam, czy się ładnie ładuje. W tej chwili nie widzę, żeby się ten drucik ruszał, ale z powodu tego, że nie ma na nim żadnych napisów ani kresek, to może ciężko się zorientować. O, coś się dzieje. Ładowanie się rozpoczęło. O, widzimy, jak z tego właśnie podajniczka troszeczkę się wydobywa plastiku. Czyli to jest tak jakby pierwsza próba, gdzie plastik będzie spływał do tego kontenerka, w którym resztki będzie można później wyrzucić. Ta drukarka należy do jednej z najtańszych, jakie można dostać na rynku. Jednocześnie jest jedną z niewielu tak tanich drukarek, które są w pełni zabudowane i w dosyć łatwej obsłudze jak na drukarkę 3D. W tej cenie $500, 500 funtów też niestety dziwny przelicznik. Ciężko dostać cokolwiek innego oprócz drukarek, które trzeba samemu składać i którym trzeba poświęcić kilkanaście godzin na złożenie, co jest swoją drogą pewną zabawą technologiczną. Można się nauczyć, z czego są zbudowane, jak dokładnie działają, ale ciężko je wykalibrować. Ta drukarka ma bardzo dobre statystyki, jak na bardzo tanią drukarkę. Potrafi drukować do wielkości 20, 20 na 20 cm, czyli całkiem spore obiekty. Droższe drukarki, dwukrotnie droższe, zdarza się, że drukują 15 na 16 na 18, a ta drukuje 20, 20 na 20 w rozdzielczości, czyli jakby najmniejsza wielkość, jaką drukuje, to jest 100 mikronów, czyli 0,01 mm, czyli dobra rozdzielczość. Ciężko by było przy takiej rozdzielczości zauważyć linię na druku. Można sobie zawsze później wyszlikować ten projekt, który sobie wydrukujemy, ale Ale jeśli chcemy mieć szybszy wydruk, można zwiększyć wielkość do 0,04 mm, czyli 400 mikronów. Wtedy drukują się obiekty szybciej. Pierwszym to akurat jest moja druga <laughs> drukarka, która przyszła od firmy XYZ. Pierwsza nie działała. Znaczy działała, ale nie tak, jak powinna. W czasie transportu coś się musiało ukruszyć i nie chciała się wykalibrować. Więc bez żadnych problemów panowie z firmy, która się nazywa Studika, która jest reprezentantem XYZ na Europę, zresztą na cały świat w tej chwili, wymienili mi ją na tą dzisiaj właśnie, bez żadnych najmniejszych problemów. Czyli zasadniczo bardzo dobry serwis. Naprawdę jestem no, pod wrażeniem. I właśnie teraz testujemy tą nową drukareczkę, która właśnie dzisiaj przyjechała. I tutaj mam zapytanie, czy filament, czyli ten plastik, wyszedł właśnie <laughs> z dziurki <laughs> od nosa, z nozla, czy z podajnika. Wyszedł zdecydowanie, więc damy OK. Więc to się nam zgadza, czyli bardzo dobrze. Co teraz możemy spróbować? To wykalibrować drukarkę. Are you sure? No. We are sure on this one. <laughs> There's not much we can do about it. I teraz, proszę Państwa, widzimy, że nasz ekstruder, czyli nasz podajnik, jest już w temperaturze 195 stopni Celsjusza, akurat się wychładza. Nie wiadomo po co. Znaczy, na pewno ma swój powód, ja się po prostu nie znam. Ale w tym samym czasie podnosi się platforma. No i znowu się podajnik podgrzewa, czyli tak jak mi się wydawało powinno być, jeśli zamierza coś tam drukować. Platforma właśnie mamy tutaj, jest to samokalibrująca się platforma, co też jest całkiem niezłym, powiem szczerze, no, jakością, czy tam powiedzmy właściwością tej drukarki jak na cenę, bo rzadko się zdarzają samokalibrujące się platformy, właściwie w takiej cenie się w ogóle nie zdarzają, więc jestem pod wrażeniem. Jeśli ta platforma się wykalibruje sama tak jak powinna, to będzie to całkiem niezły wynik. Na razie jest tylko, że się coś kalibruje. Nie widać dokładnie żadnych oznak <laughs> zewnętrznych takowej kalibracji, ale powoli coś się dzieje, więc miejmy nadzieję, że cały czas platforma się podgrzewa, może po prostu musi dojść do odpowiedniej temperatury.
Jeśli ta drukarka, że tak powiem, spełni swoje <laughs> oczekiwania i będzie mi drukowała przez najbliższe, powiedzmy, pół roku, to za te pieniądze, które za nią zapłaciłem, myślę, że to jest bardzo godne polecenia produkt. No i w tej chwili na razie dalej nie wiemy, co się dzieje. Jeśli chodzi o oprogramowanie, to ja projektuję rzeczy w Blenderze, który jest, no, trochę mi zajęło czasu, żeby się nauczyć czegokolwiek tam, ale ta drukarka samodzielnie, że tak powiem, plików z Blendera nie akceptuje, trzeba je konwertować. To można znaleźć oczywiście na naszym niesamowitym YouTube opisy tego, jak to można wykonać i jak można sobie pliki z Blendera, czy z jakichkolwiek innych galerii. Oczywiście jest na internecie cała masa galerii do drukarek 3D i obiektów, jak można je przenieść i drukować. XYZ, czyli tajwańska firma, która tą drukarkę wyprodukowała. Wraz z kupnem drukarki ma się dostęp do galerii ograniczonej, kilkunastu tam projektów, czy nawet więcej, które można sobie wydrukować, ale jak wiadomo, nie po to się kupuje drukarkę 3D, żeby drukować rzeczy, które już ktoś tam zaprojektował pod siebie. Po to jest tą drukarkę się kupuje, żeby drukować sobie to, co się samemu sobie wymarzyło. Pierwszy wydruk zapewne nie będzie w żadnym z moich projektów, to będzie na pewno wydruk, który drukarka samodzielnie wybierze jako druk testowy i z tego drukowania zamieszczę filmik później. Na razie mam nadzieję, że Państwu się podobało. Proszę wpisywać komentarze. Jeśli są jakieś zapytania, chętnie odpowiem. Dziękuję. Do widzenia.